Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten czwartkowy poranek. Dzisiaj dwudziestego dziewiątego sierpnia. Kochani, jak zwykle mam nadzieję, że będzie to dla Was udany, piękny, cudowny dzień, który będzie przynosił Wam wiele radości, no i takich pozytywnych wieści. Spójrzmy teraz, kochani, co takiego na ten dzisiejszy dzień ma nam do przekazania nasza talia tarota. Na co dzisiaj będziemy musieli zwrócić uwagę, na co dzisiaj nasz tarot, przed czym dzisiaj nasz tarot będzie chciał nas ustrzec. Kochani, siódemka kielichów. Karta mówiąca o marzeniach, o, też o takim wycofaniu, ucieczce w marzenia. Zobaczcie, już drugi dzień pod rząd mamy kartę mówiącą o tym, że odczuwamy takie pragnienie wycofania się troszeczkę z rzeczywistości. Musimy coś obmyślać, przemyśleć. Nie za bardzo chcemy tej konfrontacji, która nas czeka na takim poziomie fizyczności. Bardziej chcemy przemyśleć pewne rzeczy, zastanowić się nad pewnymi rzeczami i, hmm, i sprawić, że chcemy po prostu rozwiązać, zastanowić się, jak rozwiązać daną sytuację, która zaistniała. Czy jest ona warta świeczki, czy też nie. Kochani, co jeszcze? Dzisiaj możemy odnosić się do jakichś marzeń, takiej fantazji. Będziemy mogli zastanawiać się, co może nas czekać, jeżeli podejmiemy taką, a nie inną decyzję. Co może nas czekać w sferze wszelakiej, czy tej finansowej, czy tej związanej z zawodem, czy partnerskiej, rodzinnej. To już kwestia tego, jacy jesteśmy, czy, nad czym teraz się zastanawiamy, jaki mamy problem w danej sytuacji. Karta ogólnie mówi o tym, że teraz marzymy i zamykamy się w sobie, próbując odnaleźć odpowiedzi właśnie w swoim wnętrzu. Dzisiaj także możecie, kochani, zwrócić uwagę, powi- nie możecie, powinniście zwrócić uwagę na swoją podświadomość, na swoją intuicję. Ona powinna Wam odpowiedzieć, podpowiedzieć, co takiego powinniście zrobić w danej sytuacji, jak postąpić. Także tutaj zaufanie do siebie, może nie tyle do tego, co się dzieje na zewnątrz, ponieważ no, różnie możemy odbierać pewne rzeczy. Nie do końca, pamiętajmy, też wiemy, co myśli dana osoba, druga osoba, czy to szef, czy to ktoś z rodziny, czy właśnie partner.
Także tutaj podświadomie próbujemy, oprócz dopytywania oczywiście, jeżeli jesteśmy na to gotowi, chociaż karta mówi, że raczej nie, zastanówmy się, co powinniśmy zrobić i postępujmy tak, jak mówi, jak doradza nam nasza intuicja, jak doradza nam nasz wewnętrzny głos. Kochani, dzisiaj zwracamy też uwagę na swoje sny, ponieważ mogą one nieść ważne przesłania, ważne jakieś prorocze kwestie. Także jeżeli uda Wam się czy zdrzemnąć, czy później położyć się wieczorem, po prostu spać, zwracamy uwagę na sny. Świetny dzień, jeżeli chodzi o różnego rodzaju wizualizacje, afirmacje. Dawno afirmacji nie było, ale to już niedługo postaram się to zmienić i nagrać Wam jakąś fajną afirmację. W każdym bądź razie możecie dzisiaj sami ułożyć taką afirmację albo skorzystać z tego, co już kiedyś było nagrane u mnie na kanale, bądź dodane do grupy, naszej grupy Doświadczać Duchowość. Zachęcam do tego bardzo serdecznie, ponieważ, kochani, afirmacja ma w sobie bardzo ogromną moc. Afirmując ku wszechświatu, pokazujemy mu, czego tak naprawdę chcemy, o czym marzymy. A wiemy o tym, że jeżeli coś wysyłamy w przestrzeń, to to do nas wraca. Ja tylko przypomnę, że w momencie, kiedy coś afirmujemy, mówimy, tworzymy jakąś afirmację, to, kochani, nie zaprzeczamy, tylko mówimy o tym czymś, czego pragniemy, jakby to się już wydarzyło. Na przykład zdobyłam cudowną, lepiej płatną pracę. Nie mówimy zdobędę lepiej, łatw-, lepiej płatną pracę, ponieważ to odkłada to nasze marzenie gdzieś tam daleko w przyszłość. Musimy być pewni, że właśnie ją zdobyliśmy i tak się stanie. To samo jeżeli chodzi o wizualizację. Kochani, wyobrażamy sobie, że jesteśmy już w tej nowej pracy. Wyobrażamy sobie, jakie stanowisko obejmujemy, jak w tej pracy jest, jacy są znajomi, jacy są szefowie, jakie są nasze obowiązki. Wizualiz- wizualizujemy to wszystko, czego pragniemy. Jeżeli chodzi o te zaprzeczenia, o których wspomniałam, w afirmacjach nie mówimy nie jestem już, taki Na szybko przykład, nie jestem już biedna albo nie mam problemów, ponieważ wszechświat nie słyszy tego nie. Mówimy, jestem wolna od problemów, jestem szczęśliwa. I tak w ten sposób przyciągamy to, czego tak naprawdę chcemy. Kochani, siódemka kielichów pokazująca te kielichy mówi także o tym, że dzisiaj możemy trafić na jakąś imprezę, gdzie będzie alkohol. Możemy dobrze się w tym bawi-, przy, przy, bawić w jakimś towarzystwie, możemy się dobrze przy tym bawić. Także to też jak najbardziej, to tak odnośnie bardziej fizyczności, może mieć dzisiaj miejsce. Także dwie rzeczy. Odcięcie, ucieczka w marzenia, ucieczka w taką przestrzeń duchową, metafizyczną, obmyślanie pewnych rzeczy, ale także ta fizyczna radość, fizyczne bawienie się wśród znajomych, przyjaciół. Możliwe, że z domieszką właśnie alkoholu. Tyle jeżeli chodzi o tą dzisiejszą kartę. Ja serdecznie Wam dziękuję za Waszą obecność, ściskam Was mocno i do usłyszenia jutro, kochani.